Tak. Tu przejściówka, adapter i to.
No.
A z tej strony jest ta twoja udarowa i ten. Nie wiem, czy to pójdzie, ale...
Stopy nie wyjebało. No i zsunąłem.
Nie. Z tego. Żeby ten dyfer na mnie nie poleciał.
Poczekaj, ja pójdę może. Czekaj, czekaj, czekaj.
No to już się zaparło około.
Poczekaj. To weź z tej strony.
Której?
Tak zapierdol. Jeszcze jakby koło było zdjęte.
No panie.
Poszło?
Co? Poszło. O jest.
Dobry udar. Poleca pan tego sprzęta?
Dobry udar. A to Parkside jak się.
Co to za sprzęt?
Panie, to ja to!
Parkside.
Nie pękło, panie. A ciepłe. <laughs> Serio? Dobra, panie, będzie git. A śruba? Też dobra, wybić młotkiem. A myślałem, że już się urwie. Wychodzi ona tam?
Coś się kręci. Idzie, no.
Co to myślisz jednak?
Kurwa, gość.
No bo kurde, wydech mi zleciał, nie podstawiłem. I gdzieś tutaj leżą szczątki. O. Patrz. To jest najgorsze, bo to było jedyne to takie, wiesz, co się do wszystkiego mocowało.
Mhm. Weź żabę. Bo jak będzie się trzymać na śrubie, to jebnie ci. Będzie krzywa śruba.
I śrubą. Ja nie wiem, czy on spadnie w ogóle.
To podłóż coś.
O, jest podłoże. Zakręciło się?
Dobra, daj, ja może powapuję, co?
O, szpilki jakieś. Okej, możemy to podejść.
Nie, będzie git. A klocka podłóż może.
Będzie git? No ale to nie wiem, czy podejdzie teraz.
Dobra. O, bez tego, no.
Dobra, będzie.
Czekaj, może dalej. Nie, nie chuja. Dobra. Kręć.
Panie. No dobra, teoretycznie powinien wyjść. A praktycznie?
No rusza się. Z wałem całym.
No ta, bo przy wale to się śrubki chciały urwać, jak próbowałem odkręcić.
Widzisz, i tak trzeba zajmować dyfer i tak. No tak narzekałeś.
Co?
Tak narzekałeś.
Dobra. Będą jakieś szesnastki? Da pan tego Parkside'a jeszcze.
Tylko nie o w oleju nie zachlap go.
Będzie dobrze. I tak chyba do wszystkiego nie podejdzie. Chociaż może.
Ciężkie, ale daje radę, nie?
No. A z tym to nie ma problemu żadnych. Oj. Przedłużki.
To masz.
Coś wyleciało.
Może nie spawany już. Nie no, to oleju by nie było.
Się zleci trochę.
No, zmieliło. <laughs>
Poczekaj, nagram. Tu mi daj, niżej.
Aż takie coś.
O.
Normalnie luzem leżało.
Fajny, fajny.
Fajnie, fajnie, no. O. Tam też coś wleciało chyba.
Czekaj, muszę flesza włączyć. No jest.
No, kolejne kawałki wylatują. Kurde, wał blokuje. Spróbowałbyś go tamten podwadzić, żeby wyszedł może?
No, już.
Tam od boku.
Czekaj, bo nie wiem z której strony.
No z tamtej, jak szedłeś.
A nie z tej?
Nie, bo on tamtą jest wykrzywiony.
Ale jebie tym olejem.
No. Jaki czarny?
Co mam zrobić?
No tak, żeby go do tunelu bardziej skierować.
A tu są pustaki, czekaj. Gdzie?
No tak gdzieś go do środka bardziej, nie? Bo się blokuje o podłogę.
On jest cały zablokowany. Weź go trochę do góry. O, o, o.
Pokaż do środka, kurde. Będzie do czegoś spawać jeszcze? Chyba tak średnio, tam w środku się rozleciało. Nie wiem. Dobra, to już jutro się będzie myśleć. Jak pan ocenia robotę?
No, nocna akcja. Wyjmowanie dyfra.
Miała być skrzynia.
No właśnie.
Ale w sumie z dwojga złego lepiej jednak to.
No. Tak się prezentuje dyferek.
Akurat będzie spawany.
No.
Jak nie ten, to nowy. <laughs> Dobra widzowie, udało się kupić nowy dyferencjał z trochę innym przełożeniem, bo 3,38, tamten był 3,45. Ale się udało. Wczoraj zaliczyliśmy trasę 6-godzinną w dwie strony w sumie. Tak, dyfer jest otwarty, ale mamy przygotowaną tak blaszkę, zmywacz i nowy olej. I zabieramy się zaraz za jego spawanie. Otworzymy go, zobaczymy, jak to wygląda w środku, w jakim stanie olej, czy nie ma żadnych opiłków. No i będziemy się zabierać za wycinanie blaszki. Wycinanie blaszki i spawanie go. Także bierzemy się do roboty.
Także ten, wrzucamy już dyfer na auto, ale blokuje nas, kurde, bo nie pomyśleliśmy i najpierw wał przyczepiliśmy. Blokuje nas tutaj na koło zapasowe i trzeba się tego jakoś pozbyć przy pomocy tego urządzenia. Tylko że kurde teraz to... O, czekaj. Sprawdzamy.
Gdzie?
Jeszcze trochę. Sprawdzamy. Dobra, wszystko poskładane. Tutaj oprócz tej jednej śrubeczki, bo się ujebała. I teraz ta. Tutaj wydech pospawany, co wtedy był cięty. Trochę do dupy, są przedmuchy, jest trochę głośniej. Ale to zrobimy jeszcze tak, że go kurde zdejmiemy. Założymy takie złączki, to są cyk, skręcane. Będzie elegancko. No i co? Koła się kręcą. Zostawiamy zaraz samochód z cegieł i jedziemy na jazdę testową.